Losowanie z giveawaya ostatniego robimy oczywiście po streamie. Ono się zakończyło. W tym momencie zbieranie zgłoszeń, znaczy po streamie, po bitwie zrobimy losowanie. Wygrywa aż sześć osób, także warto zostać do końca, bo jeżeli was polosuje, to oczywiście macie szansę na wygraną. Tak trochę zagaduję, dopóki bitwa się nie rozkręci. Jeden Somers na B, jeden Somers na C. Przeciwnik odpuszcza B. Zauważyłem, że w ogóle e, warto zawalczyć jest o to B na początku na takich mapach e, właśnie e, mocno, mocno wysepkowych, e, gdzie właśnie bardzo często klany odpuszczają to B. E, jest to tutaj, przypomina mi się tam na łzach pustyni, gdzie Kleber pięknie otworzył, e, tam chłopaki grali na trzy D deki, otworzyli pięknie B, no tam wygrali i to dosyć konkretnie wygrali, ładnie tam zrobili. E, <laughs> e, fajne, zginęło od torpedy na nagrobku, spoko, spoko. E, dobra, dobra, bo zaczynam się, e, przepraszam za głos, ale jest to już siódma czy ósma, siódma bitwa dzisiaj, także może mi trochę, może mi trochę siadać.
Siódma.
Mamy Yamato, mamy Thunderera, e, mamy Kremliny, czyli to, co mówiłem na początku, że coś mało Kremlinów wpływało, to tym razem mamy nawet dwa e, Kremliny. E, Wojt, e, Joitman, fajny nick Joitman, jak oglądasz, to pozdrawiam, fajny nick. <clears throat> Także tutaj idziemy już w stronę C, mamy, będziemy mieli spotkanie Giringa z Sommersem, najprawdopodobniej e, poszły torpedy Sommersowe, już chyba pierwsze dwie paczki. E, Stalin, Stalin, nie wiem, czy to jest dobra decyzja, ja Stalina pewnie już, już ustawiałbym się gdzieś tutaj. Co ciekawe, mamy w line-upie B T T W mamy Yoshino. E, pierwszy raz dzisiaj w grze, e, przynajmniej na moich meczach, to pierwsze Yoshino. No właśnie to, to co mówiłem, bo już pierwsze, pierwsze buły Stalin, e, Stalin Mapciu wciąga. E, gdyby ustawiał się tu frontem, to pewnie, pewnie by ich nie wciągał. B wciągnięte w międzyczasie, e, Somers, Sommersowi się udało, chociaż tamte torpedy idą dosyć ciekawie, ale chyba uda mu się uciec. E, tak, raczej, raczej bez problemu. Te torpedy to szybkie, szybciuchne, e, giringowe torpedy, chociaż uu, tutaj nie zwróciłem wcześniej uwagi na to, co tu płynęło. A tu o, taka niespodzianka, było groźnie przez chwilę. E, poszedł chyba radar, czy nie, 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 to leci Stalina. Chłopaki dosyć, dosyć deli-, czerwoni dosyć delikatnie to rozgrywają. E, tam wydaje mi się, że Giring już przytrzymał kapa, tak jest. Także będziemy mieli po kapie dla drużyny jeden sporny, e, czyli standard na dzisiejszych, e, na dzisiejszym kocie. E, Yoshino dosyć bliziutko, dosyć bardzo bliziutko poszły, poszły torpedy z Yoshino, e, przez wszystkich ulubione, jak zawsze e, torpedziki to są torpedziki Yoshino, friendly torpedziki zawsze na propsie, dwudziestokilometrówki. E, lubimy, no tutaj to będzie raczej niezbyt ciekawe, ale tam się robi, robi się ciekawie, bo Somers idzie w stronę A. I teraz pytanie, czy Somers z zielonych odpuści, czy zostanie tu, czy odpuści i wtedy czerwoni będą mogli sobie tutaj skapować bez problemu. Tam widzę, że Stalin z klanu F K dosyć hardkorowo wciągnął. Eee, jeśli...
Śliczniak, śliczniak się dymi. E, mamy tutaj Stalin, Stalin i Thunder na tej flance. Oj, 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 man świecony. Poszedł chyba radar, albo, albo przeciwny Somers go wyświecił. Niezły tutaj fokus wciągnął. E, przeciwnicy mocno się tutaj... Jaki ma fajny kamo. Ładnie wygląda. E, dobra, <laughs> zmiana, zmiana szybka tematu. E, wracamy, e, wracamy do gry. Torpedy poszły w dym, ale raczej nic, nic nie będzie. Widać, że Somers kombinuje, żeby jeszcze na chwilę Joitmana e, zaświecić, żeby jeszcze, ale raczej nic mu tutaj już nie grozi. Ja na jego miejscu wpłynąłbym sobie gdzieś tutaj pod wyspę. E, niewiele tutaj, może Kremlin ewentualnie zdąży, ale raczej już nie, bo w tej chwili już jest poza spotem, nie jest świecony. Lecą pociski z Newskiego jeszcze, one mogą mu zagrozić i dosyć, dosyć mocno go mu tu przyłożyły, plus pożar. I chyba Joitman nie ma erki, zużył erkę, nie, poszła erka, e, cofam, e, erka zużyta. E, Śliczniak e, fajnie tutaj się ustawia na burcie, ale możliwe, że nie będzie miał zbyt dużo do gadania, bo nie ma kogo obijać. Czekajcie, przełączę się na chwilę między teamami. No właśnie, bo jedyne co widzi, ten Somers jest w tej chwili świecony na, z radaru. Gdyby ten Śliczniak był troszkę bliżej, to mógłby ewentualnie, ale niestety Śliczniak ma w tej chwili problemy z Newskim, który go obija e, i musi się, musi się zacząć lekko wycofywać. Tam udało mu się chyba. Najważniejsze to kap przytrzymany, ale w międzyczasie czerwoni, zobaczcie, ładnie tutaj tym kapem B punktują sobie. C nie pracuje, A też nie i B pracuje na rzecz czerwonych, czyli B T T W, który ma przewagę w tej chwili punktową, ma przewagę H P, ale jak już się dowiedzieliśmy dzisiaj, to jeszcze tak dużo nie znaczy. Oj, oj, torpeda w celu. Tak jest, Somers wciąga torpedę z Wenecji i te torpedy zgasły, ale nie fart, ale nieszczęście. I ten błąd może trochę kosztować. Stalin wciągnie torpę z, z Giringa, tak jest, wciąga torpedę Mapciu, wciągnął torpedę. Gdzie jest Yoshino? A tu jest, dobra. E, miałem przez chwilę, przez chwilę była potrzeba zlokalizowania Yoshino. E, cały czas się tu kombinuje. Ta Yoshino jest w tej chwili w dobrym miejscu, gdyby e, Junglos podpłynął do wyspy. Znaczy ja myślę, że zabraknie tam do, do spota na proxy, na te dwa kilometry. E, chociaż nie, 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 o, dostał spota Giring, czyli poszedł radar najprawdopodobniej ze Stalingrada. E, albo się już skończył. Niestety B T T W w tej chwili na tej flancji jest w sporych problemach, bo Mapciu dosyć hardkorowo jest obity. Jeżeli Yamato czegoś nie wykombinuje, jeżeli na przykład nie pozbędą się jakoś szybko tego Kremlina, to może to sporo zaboleć, może to być problem. Yoshino opuścił torpy, tam gdzieś na daleko jest ta Wenecja. Myślę, że w tej chwili powinni się, tak naprawdę w tej chwili tracą B. Pietro zaczyna być tutaj sporym problemem, bardzo przytomnie wykorzystali chwilę i podpłynęli. Za to A pracuje, B niestety w tej chwili tracą. Różnica w H P K jest niewielka, jak na razie, ale Stalin jest naprawdę w bardzo złym stanie i w każdej chwili może się to dla niego bardzo źle skończyć. Widać, że Giring, e, Giring zaczął się dymić i jeżeli Stalin w tej chwili nie strzeli, jeżeli się wstrzyma od strzału, To jest szansa, że się może jeszcze naprawić. I tak. Przepraszam, zabrakło mi głosu. Od strzału się wstrzymał, udało mu się uciec, Giring go nie trafia. Znaczy teraz jeszcze poszła naprawka. E, Mapciu udało się tutaj przeżyć, bo było już blisko, blisko przegranej i przewaga H P-ków po stronie zielonych robi się całkiem konkretna. Poszły torpy w dym. Przytomnie zieloni w tej chwili mają dwa kapy. E, jest jednak, jest jednak przewaga czerwonych, to B ładnie im tam napunktowało. Wow, z tamtej strony Yamato, Muad'Dib wyciągnął, wyciągnął Stalina, sfokusowali Stalina i wyciągnęli bardzo ładny frag, ważny frag w tej chwili, bo mimo przewagi punktowej mają stratę, mają stratę kapów i te punkty H P cały czas są po stronie zielonej. Ważne w tej chwili, żeby, żeby sfokusowali cele i zaczęli, zaczęli ładnie ze sobą wgrywać. Ładnie, dobrze by było, żeby Somers wrócił w to C i zaczął działać. Yoshino pełną burtą do Stalina, ta salwa może zaboleć. I nie zabolała. Hmm, ciekawie. E, ciekawie, nie zabolała. Wow, torpeda w, so, w Kiringa, ładnie. Dżunglos, Junglos, jak cię tam zwią, w każdym razie gratuluję, ładne tutaj torpeda w tego Giringa. To była też bardzo ważna torpeda. Dwa okręty straty po stronie F K. B T T W ma szansę w tej chwili, C jest niepilnowane. I jest, jest szansa cały czas dla B T T W. Piłka w grze, że tak powiem. Kremlin puszuje. Myślę, że gdyby Muad'Dib teraz szedł do przodu, to miałby, miałby fajnie, odzyskują tutaj flankę. Jeżeli druga flanka przy A wytrzyma, jeżeli chłopaki nie będą puszować. Oj, mapciu, mapciu, trzymaj się, stary. Nie, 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 kurde, ostatnim pociskiem Kremlin zmieścił tam jakoś. Niestety tracą Stalina w tym momencie. Kremlin dosyć może tym sporo przypłacić, tym swoim pushem, chociaż nie jest tam sam, ma też tam Pietropawłowska. I w tym momencie mamy dwa kapy dla B T T W, mamy przewagę punktów, mamy niestety, mamy już odzyskali trochę H P, nie, ja chciałem powiedzieć niestety, ale jest, jest, jest jeszcze szansa. Kwestia tego, jak tutaj to się rozegra, jak tutaj się chłopaki dogadają. Myślę, że w tym momencie prze, e, przeniesienie tego Yoshino bliżej, że bliżej wsparcia, poszedł radar z Pietropawłowska. Jeżeli Muad'Dib na Yamato teraz nie popełni jakiegoś dziwnego błędu i trzymam wielkie kciuki za to, żeby go nie popełnił, to mają szansę. W tej chwili mają przewagę. Jest, H P ki nam się lekko wyrównały. Mamy jeden do trzech, jeśli chodzi o okręty. Niestety tam Śliczniak na Wenecji ma spore problemy, ale naprawka poszła. Somers, trzymaj się, stary, trzymaj. Macie tutaj szansę. W międzyczasie ten Newski wykitował. Tego nie wyłapałem. Nie Newski, gdzie jest Newski? A, dobra, bo ja chyba sobie... Gdzie jest Newski? A nie, Newski wykitował. Dobra, e, mea culpa, mój błąd. E, my bed, moje łóżko, czytując klasyka. E, tutaj kwestia tego jeszcze, nie wiem, czy Joitman niezbytnio, nie za bardzo ryzykuje. E, chyba, chyba trochę za, za, za... Oj, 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 oj. O, ale to zabolało. I w tym momencie chyba tracimy D D K po stronie B T T W, niestety właśnie. I mimo, dawać, dawać tego Sommersa. Ładnie zebrał. Jest szansa jeszcze się pozbyć, e, pozbyć Pozbyć B D T K. Nie wiem dlaczego, e, dlaczego on tutaj puszował, e, bo mają tego kapa, ja bym raczej na ich miejscu został. No cóż, ale podpalili się, mają lekką przewagę, mają przewagę punktową. Leci, lecą P P O w Sommersa. I czterysta, jest! Sommers poszedł do piachu, Thunder go dobija, ładnie, bardzo dobrze. Chłopaki muszą się ustawiać, bo Kremlin i, i Pietro poszli środkiem. E, tam Yamato jest w dużym problemie, Muad'Dib ma bardzo spore problemy, jeżeli Yoshino w porę nie pomoże, to może, może być całkiem spory, ale ta Wene, ten Kremlin jest sporo bity, spora przewaga po stronie B T T W, mają szansę, naprawdę bardzo dużą szansę na wygraną. E, jeżeli tylko nie popełnią jakiegoś błędu i trzymam ogromne kciuki, żeby tego błędu nie popełnili. Chłopaki, dacie radę. Ech, dobra, ech, wracamy. Mamy pożary na Kremlinie, Kremlin się pali. E, niestety Yamato jest w bardzo dużym problemie, niestety z burtą do Stalingrada, co może sporo kosztować. Pietro tutaj ładnie w dziób od Yamato zebrał. Jeżeli Muad'Dib zginie, to nie będzie to śmierćnie dobra, ale sam też niestety w tym momencie tracimy Yamato, ale oni tracą Kremlina. Pancernik za pancernik. Cały czas przewaga po naszej stronie. Ech, sorry, ale naprawdę to jest bardzo dobra bitwa na sam koniec. Chłopaki, w tej chwili proszę nie popełnijcie żadnego błędu. Sommers, uciekaj. Pietro ciśnie, ale idą ładne torpedy w jego stronę. Pietro, jest szansa, że wciągnie torpę. E, uciekaj. Pietro ma krótki ten radar, także za długo nie będzie przeszkadzać e, Sommersowi. W dodatku tą pierwszą salwą jakoś, jakie piękne dwie torpedy w Pietro Pawłowska. Ładnie, radar się zaraz skończy. To Yoshino w tej chwili powinno sfokusować się na tym Pietro. To Pietro w tej chwili to jest punkt numer jeden, ponieważ zieloni trzymają kapy. Zieloni trzymają kapy. Zieloni trzymają kapy. O Jezu. Niestety w tym momencie Esek wali w Stalingrada, zamiast skupić się na tym Pietro. To Pietro jest w tej chwili ważnym, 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 ważnym. Drugi jak się zatnie, to, to, to nie ma ten. I Pietro jest świecone, a w tej chwili nie ma radaru, więc świeci go pięknie. Sommers go dobije i to będzie bardzo, bardzo dobry frag, bardzo piękne wykorzystanie dymu. Brawa dla kolegi w Sommersie. Niestety Pietro puścił naprawkę, czyli tego się, tego się właśnie obawiałem, że Pietro puści naprawkę i niestety, gdyby tutaj to Yoshino wcześniej pomogło, to najprawdopodobniej już by było po tym Pietro, ale wiem, że chłopaki w tej chwili mają przewagę, mają lekką przewagę H P, mają przewagę w okrętach. Ten Sommers musi, musi się skupić na tym, na tym, na tym Pietro, a raczej to Pietro zmusić go na, do ognia na siebie. Tam mamy bitwa Thunderer kontra Kremlin. Niestety w teorii bitwa przewagę mają całkiem konkretną, ale niestety nie mają kapa, który mógłby dla nich pracować. Idą pięknie torpedy w Pietro Pawłowska. Nie wiem, czy z nich coś będzie, bo Pietro je może wyświecić dosyć wcześniej. E, dosyć wcześnie. Oj, oj, i chyba będzie po Pietro. Chyba będzie po. Tak jest, torpa. Brawo, Sommers.
Kurde, kolejna piękna torpeda w wykonaniu Sommersa. Junglos, e, chłopaki ci tutaj mogą, no myślę, że jakieś dublony z nimi gadaj, jakby coś to, e, to Druvik potwierdza. Naprawdę bardzo piękne torpedy. E, Wenecja dymi się, Yoshino, tylko musisz w tej chwili przeżyć. Chłopaki mają, e, mają w tej chwili, e, mają swoje, tylko że muszą coś zrobić. To Yoshino jest niestety w bardzo złej pozycji w tej chwili. Może być sfokusowany przez dwa okręty i oddać punkty. Esek powinien w tej chwili bardzo uciekać, nie pokazując burty. Sommers idzie, idzie cały czas w B. E, tutaj są cztery okręty kontra jeden okręt. Fajnie te dwa Staliny są, e, fajne te dwa Staliny e, ustawione, co ciekawe. E, i, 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 i mała, małe rozkojarzenie, mamy chwilę, e, chwilę spokoju, dlatego przypomnę, że ten stream jest z pięciominutowym opóźnieniem, dlatego nie widzę tego, co od razu piszecie na czacie, nie widzę followków, nie widzę subów. W każdym razie bardzo dziękuję za każdy sprezentowany, każdy, każdą subskrypcję, każdego, każdą, e, każdą, e, dosłownie każdego followka. Będę w środę wam osobiście dziękował, bo w środę o dziewiętnastej standardowy stream, e, czyli będzie już normalnie, e, <laughs> normalnie, no wiecie, w cudzysłowie, e, pokazałbym wam na kamerce, ale w trakcie bitwy tej kamerki nie ma. E, jest Junglos idzie w stronę B, dobra decyzja i w zasadzie bardzo ważna decyzja. Nie wiem, co chłopaki kombinują z tym Kremlinem. Ślicz, Śliczniak tam próbuje go okrążyć. Myślę, że to jest ten moment, w którym nawet bym poświęcił tego Thunderera i skończył, staranował tego Kremlina, chociaż wiecie, Kremlin kręci tymi wieżami dosyć szybko, więc ryzyko jest. Uff, ale muszą zrobić kapa. Musi być kap, bo to Yoshino ma cały czas spore problemy. Chłopaki w F, z F K nie mają w tej chwili światła. To prawda. Junglos wchodzi w kapa. Pewnie zaraz pójdzie. Ciekaw jestem, czy jest w zasięgu radaru. I ledwo, ledwo, ledwo i raczej, raczej jest tak na mocno na granicy tego radaru. Nie wiem, czy Stalin ma radar, czy nie. W każdym razie mógłby go wyświecić. Poszedł radar na Kremlina, dzięki temu Thunderer i Wenecja w tej chwili wiedzą, czego się spodziewać. Wenecja zaczyna już szyć pierwsze pociski gdzieś tam w burtę, ale niestety nie udało się trafić. Kremlin najprawdopodobniej pójdzie na wprost. Myślę, że chłopaki tutaj się zaraz na proksy będą świecić na dwa kilometry. Jeżeli Kremlin popełni błąd i zacznie iść tutaj dookoła za tym Thundererem, to wtedy Stalingrady powinny wyjść i bić go w burtę. Bić po burcie gnoja, aż będzie trzeszczało. Nie, nie oszukujmy się. Poszedł radar z tego Stalina, z tego co widzę. Jest B, punkty wracają, punkty pracują dla nas. Mamy przewagę, mamy przewagę w końcu, mamy kap za kapa. Thunderer goni się z Kremlinem. Kremlin przytomnie, to muszę przyznać, e, pochwalić kolegę, ich kapitana, tak przy okazji. Niestety, co tu się... Jak? Somers ginie. Ojej, ojej, to się robi bardzo, nie, bardzo źle w tej chwili.
Staliny w tej chwili muszą wejść do akcji. Muszą wejść i muszą skończyć. Musimy skończyć tego Kremlina. To jest ten moment, w którym ten Kremlin musi zginąć, nawet za cenę tego Thunderera, żeby się poświęcił i go zramował. I chyba w tej chwili będziemy mieli właśnie tą sytuację. Tylko że jeżeli tak, to K A będzie nasze, także zramować i nawet nie musimy go kapować. W tej chwili dwa kapy pracują dla nas. Granacik, uciekaj. O nie! Nie, nie! Błąd, błąd. Ojejku, ojej, robi się nieprzyjemnie. Kapy pracują, panowie. Mamy trzech do dwóch. Nie popełniać mi takich błędów. To jest, no, no nie bardzo. Nie, nie, po prostu, no nie. Yoshino może wracać i skapować sobie C. E, oni wchodzą na, na B, ale niestety Majster zostaje sam. E, ma, może mieć gdzieś tam wsparcie śliczniaka. E, czekajcie, przełączę się na chwilę. E, ci są niewidoczni. E, czerwoni są, e, tylko Majster się świeci. I w tej chwili idzie fokus na Majstra. Jeżeli Majster ma tam jeszcze jakąś naprawkę, to ok, ale ta bitwa jeszcze może być przegrana przez B T T W. No aż mi to nie przechodzi przez... Uff, no właśnie, przez gardło. Mam nadzieję, że nie. Sfokusujcie jeden okręt, panowie, proszę. Skończcie tego Stalina. Majster, postaraj się przeżyć i to wygrajcie. Nie możecie tego przegrać. Dwa kapy punktują dla zielonych. Mamy przewagę okrętów, mamy jeszcze przewagę, mamy jeszcze przewagę. Idą apeki, idą apeki z Wenecji w stronę Stalingrada. To idą ładne apeki. Te apeki ładnie, ładnie w tego Stalina. Ładna, ładna salwa poszła. Majster, trzymaj się, leci support, lecą haeki z Yoshino. I w tej chwili mamy po Stalingradzie trzech na jednego. Proszę Państwa, trzech na jednego to banda łysego, jak to mawiają. Byleby teraz majster nie popełnił jakiegoś błędu. Cały czas, cały czas frontem do klienta. Majster, prosimy, fokus. Kolejne apeki z Wenecji niemiłosiernie wchodzą. Śliczniak w dobrym momencie przełączył się na te, na te apeki. Ja już jestem gotów. Przy, już sobie przygotowuję swój kochany programik, już przygotowuję wygraną dla jednej z drużyn. Mam nadzieję, że w tej chwili nic się nie zmieni. I B T T W kolejna apeki, Wenecja burtą. I tym razem się nie udało. Wenecja kombinuje, puściła torpedy. Majster, majster, uda się, uda, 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 uda. No i były dwa uda i się udało. Udało się ominąć te torpedy. Chyba będą nawet kolejne. I teraz, panowie, kończycie, kończycie i wygrywacie. B D T, B T T W, gratuluję wygranej. Gratuluję naprawdę z całego serca. Piękny mecz na koniec. The winner is B T T W. Gratuluję z całego naprawdę serca. A my przechodzimy do studia.